Dead by Daylight o 3:00 w nocy potrafi być naprawdę dziwne. Dlatego też postanowiłem przekonać się o tym na własnej skórze. Razem ze znajomymi postanowiliśmy zagrać kilka gier właśnie o tej godzinie, a oto kompilacja najdziwniejszych momentów.
Gość chyba mi się zrespił znikąd. Dosłownie.
Spodziewał się Hedona?
On wie, on wie.
Nie, niech cię podniesie, syn.
Mhm.
Czekaj. Może? No kurwa.
Chciałem go wypchnąć tam.
Pierdolę. O kurde.
Aha! Hit z Bluetootha!
Łom, skurwysynu.
Dzięki.
Gdzie ta kamerę postawiła?
O, Lightborn? Kurwa, Lightborn.
A.
Nie pierdol, że drugi Lightborn.
Naprawdę. Naprawdę. Kurwa.
Oh shit!
To musiał być ktoś, kto...
No kurwa, niewiarygodne, że jeszcze zdążyłem mnie zgrabnąć.
Nie.
Ty, dobra, ja ci idę do szafki na górę. No byś miał dwie.
No kurwa, wcisnąłem spację!
No,
Pierdolę.
najpierw ty.
On nie ma Lightborn, on nie ma Shadowborna jak coś, nie ma Shadowborna.
Najpierw te, najpierw te, najpierw te. Teraz ja. No Exhausta dostałem, halo?
Ktoś ma Vigila z was oprócz mnie?
Dobra, wchodź.
Okej, speedujemy to.
A wiesz go, jak się zgubi, to powiedz, ja ściągnę go na drugi koniec mapy wrzucając kamyka.
Okej. Dobrze, Kseno. No przestań rozstawiać tego trapa. Jesteś uparty jak skurwysyn.
No mi się urwił.
No kurde. Jeszcze raz go sabotuj.
On wejdzie tego trapa.
9 lat.
Ja... Co to jest za typ w ogóle?
Co to jest? Jakiś uponóg. Myślę, że jest do przeskoczenia na spokojnie.
Nie, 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 nie sądzę. Ale mogę go rozbroić.
Rozbrajaj go, wariacik.
On ma takie proste ruchy.
A pff. No, rozbroiłem.
Nieważne, nasz...
Rozbroiłem. Tylko tak trochę głupio.
Gdzie ja?
Biegniesz jak możesz?
On leci.
Nie możesz. Stupid bitch.
Stałem za.
Ja nie wierzę. Co ja zrobiłem? <laughs> Ej, ja mam propozycję.
Ona myślę, że tam jest otwarte i mnie odpuściła.
Ja mam propozycję. Ja mam propozycję.
Nie wiem, zdejmuję Davida właśnie.
Ja się wywalę i postój tu chwilę, AirGames. Polupuję tutaj chwilę. Ja mam tego.
Sami dwa.
Ja mam tego. Power Struggle.
B.
Power Struggle.
Nie dość, że trolujemy mecz, to jeszcze go wygrałem.
Teraz patrz to. To była spacja, nie? Oczywiście, że spacja.
No i nice.
No. Content. A powiedzieć wam coś? Pierwsze raz w życiu mi się to udało.
Dzięki.
O kurwa, flashbang poszedł. O, czekaj. O, o! Wyszło? Wyszło.
Co się w tym momencie stało?
No, obsesją zostałem.
Ty, bo on odszedł.
O!
Nie wiem.
Zero haków.
Okej, okej. Nie, jeden hak. No te dwie tutaj. Odczołgaj się troszkę.
Która?
Ta, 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 ta. Nie, nie sięgnę.
Oby zadziałała.
O kurwa.
O kurwa.
Wrong hit.
Na A. Na A. E. O, dobra, jesteś za dobita teraz. Co my tu mamy? Digi-dongi na horyzoncie. Nią. Czy ty mnie teabagujesz? Okej. Right. Jom, dobra. Jom. Okej. Cieszę się, że jesteśmy zgodni. O, cześć. Aha, tu jest. Tu jest to. Ej, zróbmy sztuczkę tego. Lilith Omena, omg. Ej, to jest genialne. To jest genialne. Chyba, że nie. O, chyba, że M2 poleci. I to takie całkiem zajebiste. Imo. Okej, mi pasuje taki trade. Ale czekajcie, to jest łatwa strona. No właśnie, to jest bardzo łatwa strona do ogrania. Trochę value było. Odrobinkę. Chociaż jak tak sobie pomyślę, kurde, ona wpadła na dwójkę, nie? Nieważne. Nie! Jakbym nie skręcił w prawo, ale byłbym zadowolony z siebie. Uuu, shit, okej. Ja wiem, że ja pewnie wstawię coś takiego do kompilacji, ale to tylko dlatego, że ja jestem słabym Billym i ja się cieszę z każdego najmniejszego sukcesu. Yes, okej. Ja naprawdę nie chciałem tunelować, ani kampić, ani nic w tym stylu. Uwierzcie mi. Ja jestem dobrym człowiekiem. Po prostu mi się wzięło i zagrało bubą. Czerwony addon. Sklaczuj. O! Klacz. Klacz.